No już jestem online. Dzień doberek. Wybacz, że mam trzy minutki poślizgu. <laughs> Trójeczka, która nam towarzyszy od początku naszego, naszego programu w czasach próby. Dzisiaj bardzo ważny temat. Dzisiaj bardzo ważny temat, ponieważ dzisiaj rano wstałem, aby otrzymać następne informacje z YouTube'a i w tym momencie nie ma nas na YouTubie. Dostaliśmy ostrzeżenie numer dwa. I ta trójeczka, która gdzieś tam jest również w YouTubie, trzy ostrzeżenia i cię nie ma, jest już po prostu bardzo blisko tego, aby się zrealizować w przypadku naszego kanału. Zastanówmy się nad tym, dlaczego tak się dzieje. Zastanówmy się nad tym pod kątem cenzury. Napisz mi proszę, z czym kojarzy Ci się cenzura? Co to jest cenzura? Z czym Ci się kojarzy i jak się z tym czujesz? Jeśli ktoś cenzuruje treści, jeśli ktoś cenzuruje, nie pozwala Ci mówić tego, co czujesz, nie pozwala Ci przekazywać informacji sprawdzonych, potwierdzonych um, dla kogoś, to jak się z tym czujesz? Jakie wywołuje to w Tobie emocje? Co byś chciał zrobić? Cenzura. Jeśli słyszysz wyraz cenzura. Cenzura według Wikipedii to jest kontrola publicznego przekazywania informacji ograniczająca wolność publicznego wyrażania myśli i przekonań. Polega na weryfikacji, telewizja, radio, prasa, nawet obrazy, różnego rodzaju poezja i tak dalej, i tak dalej. Kontrola przekazywania informacji ograniczająca wolność publicznego wyrażania myśli i przekonań? Jak się z tym czujesz? Bo ja tego doświadczam. I ty niedługo prawdopodobnie też tego doświadczysz, jeśli jeszcze nie doświadczyłeś. Znana również cenzura jest pod taką, takim sformułowaniem: świadome wprowadzanie w błąd poprzez selektywny dobór zazwyczaj masowo rozpowszechnianych informacji. Jak to pięknie pasuje do tego, co się dzieje w tym momencie. Wspaniale, wspaniale. Ktoś podał nam dokładnie, co się w tym momencie dzieje. Z jednej strony mamy zabraną wolność publicznego wyrażania myśli i przekonań, a z drugiej strony świadome wprowadzanie nas w błąd. Co się w tym momencie w Polsce dzieje? Ustawa, która jest ważniejsza według Ciebie? Aborcyjna, która dotyczy może tysiąca kobiet rocznie? Czy covidowa, która dotyczy trzydziestu ośmiu milionów Polaków? Która jest ważniejsza? Co się wyprawia w Polsce? W tym momencie świadome wprowadzanie w błąd poprzez selektywny dobór zazwyczaj masowo rozpowszechnianych informacji. Mówiliśmy o tym wczoraj. Nie będę się do tego jeszcze raz odnosić, ale chciałem Ci po prostu dać przykład. Wzmianka o potrzebie cenzury, wyobraź sobie, pojawiła się już w trzysta sześćdziesiątym roku przed naszą erą. Platon o niej mówi, o konieczności cenzury w, mitol, w mitach.
Coś niesamowitego. Następnie po usprawnieniu maszyny Gutenberga, czyli drukarni Gutenberga, władcy natychmiast wprowadzili cenzurę treści, które są tam drukowane. Natychmiast wpłynęli na to, żeby kontrolować narrację. Tak jak Ci mówiłem na samym początku, jeśli chodzi o nasz projekt i w czasach próby informacje, które przekazuję, cały czas tu jest walka o narrację. Która narracja wygra? Czy wygra narracja, że tego samego dnia wprowadzono ustawę, w której można nas zaszczepić bez naszej zgody, w której lekarz może podejmować decyzję o tym, czy nas zaszczepić, czy nie i tak dalej. Mnóstwo informacji, pełno jest tego w internecie, nie będę się do tego odnosił. Czy ustawa na temat aborcji, która jest ważniejsza, ta dotycząca tysiąca kobiet, wa- bardzo ważna oczywiście i wolności wyboru, ale tu mamy trzydzieści osiem milionów Polaków, która jest ważniejsza. Ale władze upewnią się, że cenzura w, w sieci będzie istniała. Kiedy jest coś, co jest mało ważne, całe, wszystkie serwisy o tym trąbią. Jeśli coś jest bardzo ważne, ale władze chce, chce to wprowadzić, zostanie to skasowane, zlikwidowane, zniesione. Ale dlaczego tak się dzieje, skoro mamy swoje prawa? Wiedziałeś o swoich prawach, słyszałeś o takim, o takim cudownym dokumencie, który nazywa się Konstytucja? Konstytucja, najważniejszy dokument w każdym kraju. W U S A w Konstytucji jest zapisany całkowity zakaz cenzury. Całkowity zakaz cenzury, tak zwana pierwsza poprawka do Konstytucji. W Polsce cenzura jest sprzeczna z Konstytucją. Jedyny zapis, który cały czas, który cały czas w Polsce jest pokazywany palcami, to jest e, artykuł dwieście dwanaście prawa karnego o zniesławienie. Ale w Polsce jest zapisane cenzura sprzeczna z konstytucją. To co my, z czym my mamy do czynienia tutaj w tym momencie? Z czym my mamy do czynienia, ja się pytam. Historycznie w komunie tak zwanej doświadczyliśmy cenzury, prawda? Ale teraz przecież żyjemy w państwie demokratycznym. Zaraz, zaraz, czy my żyjemy w komunie, czy my żyjemy w państwie demokratycznym? Co to jest konstytucja? Co to są prawa? Moje prawa do swobodnego wypowiadania się w kwestiach, w których akurat cholernie dobrze się znam. Kto decyduje o tym, że moje treści można usunąć i można mnie cenzurować? Zastanówmy się nad tym.
W jakim państwie jest YouTube? W jakim państwie jest YouTube? YouTube został zarejestrowany czternastego lutego dwa tysiące piątego roku w U S A. Dlaczego YouTube wprowadza cenzurę? Dlaczego usuwa filmy i kanały? Cenzura? Które prawo łamie YouTube? Prawo U S A czy Polski? Ja wyma-, wypowiadam się do Ciebie w języku polskim. Swój kanał mam zarejestrowany w Polsce. W Polsce ko-, cenzura jest niezgodna z konstytucją. W U S A jest totalny zakaz cenzury. To dlaczego YouTube usuwa moje kanały, moje filmy i mój kanał? W jakim państwie jest Facebook? czwartego lutego dwa tysiące czwartego roku został zarejestrowany w U S A. Widziałeś już pewnie to, widziałeś, dzielisz się treściami, czy to z naszego kanału, czy z innych kanałów i na pewno widziałeś informacje, sprawdziliśmy, nie, niezależni, e, e, sprawdzacze sprawdzili te treści i one są, i uznaliśmy, że są fałszywe. I na czarno masz taki ekran u siebie na ekranie, na czarno. Treści są fałszywe. A czy doświadczyłeś już bana? Doświadczyłeś już takiego czegoś, że nie możesz się podzielić, bo jacyś niezależni sprawdzacze, sprawdzacze, rozumiesz, sprawdzili, że te treści są fałszywe? Kto to sprawdza? Czy ludzie z U S A, czy z Polski? Czy z Marsa? Kto to sprawdza? Gdzie są ci ludzie? Dla kogo oni pracują? Niezależni sprawdzacze? Kto to jest? Pokażcie mi ich, kto to jest? Gdzie jest kodeks treści, które są prawdziwe, które są fałszywe? Pokażcie mi kodeks, bo ja przekazuję informacje, które są logiczne, które są prawdziwe, które są sprawdzone, które pomagają tysiącom ludzi, dziesiątkom, jeśli nie setkom tysięcy ludzi. Kto to sprawdza? Według jakiego kodeksu? Jakie prawo łamie Facebook? Jakie prawo łamie Facebook? Jakie prawo łamie YouTube? Do której konstytucji YouTube czy Facebook się odnosi? I kto ich weźmie za odpowiedzialność? Kto sprawdzi odpowiedzialność tych kanałów? No przecież my musimy wszyscy działać w prawie. Jeśli był nakaz noszenia maseczki, a był tylko rozporządzeniem i przekazywaliśmy Tobie, że nie musisz nosić szmaty, ponieważ prawo nie potrze- nie ma prawa takiego, które by nakazywało na Ciebie noszenie szmaty, jak również jest to dla Ciebie niezdrowe, to te filmy zostały usunięte.
A dopiero wczoraj w, w, wprowadzono ustawę, w której jest nakaz noszenia szmaty na twarzy. To co się odbywało przez ostatnie sześć miesięcy? Co z mandatami, które otrzymałeś? Co z wnioskami do sanepidu? Co z wnioskami do sądu? Nieprawnie zostały ci nałożone te sankcje. Zapłaciłeś mandat? Nie słuchałeś tego, co przekazywaliśmy? To były bezprawne działania bezprawnego nierządu, który na całym świecie robi tą samą szopkę. I teraz na podstawie YouTube'a i Facebooka nie będziesz mógł się o tym dowiadywać. Jak to jest możliwe i jak to wygląda z mojej strony? Chciałbym Ci to pokazać. Zobacz, jak to wygląda z mojej strony. Mam nadzieję, że to zadziała. Działa. Super. Mam nadzieję, że też będzie widać. Ok? dwudziestego drugiego września otrzymujemy od YouTube'a kolejne ostrzeżenie. Byliśmy wtedy zawieszeni. Nie mogliśmy nadawać na YouTubie. Pamiętasz, był taki moment? Przez tydzień czasu byliśmy zawieszeni, nie mogliśmy nadawać. Dostajemy następnego e-maila. Mówiłem też Tobie, że YouTube kasuje nasze filmy. Po prostu, tak jakby z automatu filmy uciekają z naszej strony. Co się dzieje? Cześć, odmładzanie na surowo. Nasz zespół sprawdził Twoje treści i stwierdził, że naruszają one wytyczne dla społeczności. Usunęliśmy z YouTube treści, te treści, film pięć pytań tygodnia do COVID dziewiętnaście. Zobacz, widzisz, taką kartkę dostaliśmy żółtą. Wiemy, że możesz czuć rozczarowanie, ale zależy nam, by YouTube był bezpiecznym miejscem dla wszystkich. Jeśli treści są niezgodne z naszymi zasadami, usuwamy je. Jeśli uważasz, że popełniliśmy błąd, możesz zgłosić odwołanie, ale my przyjrzymy się, a, a my przyjrzymy się Twoim treściom jeszcze raz. Więcej informacji znajdziesz poniżej. W jaki sposób Twoje treści naruszyły zasady? Treści wyrażone, wyrażane, podwa-, przepraszam, treści wyrażanie poda-, podważające efektywność zaleceń W H O lub lokalnych organów służby zdrowia dotyczących zachowania odległości i samoizolacji, które mogą prowadzić do działań spo-, sprzecznych z tymi wytycznymi, nie są dozwolone na YouTubie. Ale gdzie to jest zapisane? Bo nie ma czegoś takiego zapisanego na YouTubie, żeby to było zakazane. Jak to wpłynie na Twój kanał? Na, e, Twój kanał niedawno otrzymał ostrzeżenie dotyczące treści, dlatego obecnie nie możesz przesyłać filmów, publikować wpisów ani transpo-, transmitować na żywo. Ponosisz już karę, dlatego nie nałożyliśmy kolejnego ostrzeżenia, ale usunęliśmy treści z YouTube. Czyli ten film został usunięty. YouTubie, usunąłeś nam ten film. Okej, dobrze. Nie zgadzało się to z Twoimi wytycznymi. To powiedz mi, dlaczego dzisiaj dostaliśmy żółtą kartkę albo pomarańczową za ten sam film?
Nasz zespół sprawdził film i powiedział, że pięć pytań tygodnia COVID dziewiętnaście, wskakuj, jest niezgodny z wytycznymi. I znowu W H O, W H O. I jak wpłynie to na Twój kanał? Twój kanał ma teraz dwa ostrzeżenia. Oznacza to, że nie możesz przesyłać filmów, publikować wpisów ani transmitować na żywo przez dwa tygodnie. Uzyskanie trz-, ty-, trzech obostrzeń w ciągu dziewięćdziesięciu dni spowoduje trwałe usunięcie Twojego kanału. Raz dostaliśmy obostrzenie, zdjęcie filmu i powiedziane nam zostało, że nie wpłynie to na nasz kanał. Dzisiaj dostaliśmy, że jednak wpłynie. Wiesz, pomyliliśmy się, jednak wpłynie. Napisałem odwołanie. Natychmiast. No przecież ja jestem logicznie myślącym facetem. Skopiowałem to, co dostałem dwudziestego drugiego września, wysłałem do YouTube'a jako odwołanie. I co dostałem od YouTube'a? Napisałem, słuchajcie, napisaliście mi, że usunęliście ten film. Napisaliście, że film jest usunięty. Dlaczego jeszcze raz go usuwacie i dlaczego dostaję drugie obostrzenie? Że prawdopodobnie zaistniała jakaś pomyłka. Bardzo proszę o to, żeby przywrócić mi możliwość nadawania. To dostałem taką wiadomość z automatu. Dziękujemy za przesłanie do YouTube odwołania dotyczącego materiału wideo. Po dokładnym sprawdzeniu treści sprawdziliśmy, że Twój film narusza nasze wytyczne dla społeczności, dlatego podtrzymujemy naszą pierwotną decyzję. Dziękujemy za wyrozumiało-, za, za wyrozumiałość. W jakim my świecie żyjemy? Ludzie! Przecież tam nie ma żadnych ludzi. Tam nie ma żadnych ludzi, bo jeśli by tam byli ludzie, to by zobaczyli, że tego filmu nawet nie można sprawdzić, bo go nie ma na YouTubie. On został zdjęty dwudziestego drugiego września. Dzisiaj mamy który? Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego października, tak? Dobrze mówię? Dzisiaj mamy który dzień? dwudziestego czwartego nawet października. Tego filmu tam nie ma od miesiąca. Ale mimo wszystko został zdjęty. Bo mógłby być gdzieś w jakiejś czarnej dziurze. Pewnie w tej samej czarnej dziurze, w której nasi kosmonauci się teraz poruszają. W tej czarnej dziurze po prostu, w tej otchłani tego świata po prostu, który został wytra-, wykreowany przez Matrixa. Matrix się zwija. Zwija nas, żebyśmy nie mogli do Ciebie przekazywać informacji, ale też jednocześnie się zwija, bo to, co wyprawia Matrix, jest poza wszelką jakąkolwiek jurysdykcją. To, co oni wyprawiają, po prostu się w głowie nie mieści. Łamią podstawowe prawa do wyrażania naszych myśli i prawa do tego, żebyśmy mogli logicznie myśleć. No ale to jest YouTube. A co z Facebookiem? Na Facebooku, uwaga, uwaga, co my tu mamy na Facebooku? Na Facebooku jesteśmy na czerwono, strona jest narażona na ryzyko wycofania z publikacji.
Tutaj dwie jakieś informacje zamieściliśmy i to zobacz, jako Agnieszka, bo wtedy byłem zbanowany na Facebooku, nie mogłem do swojej własnej stronki zajrzeć i zrobić dla Ciebie live'a. Musiałem się logować jako Agnieszka. Wprowadziłem jakieś dwa materiały, które nawet nie są pokazane, jakie to były materiały i one zostały usunięte. I kiedy to profesor Gut się wypowiadał w telewizji i mówił, że, że, że ta cała pandemia to jest walka pomiędzy U S A i Chinami, ten film został usunięty drugiego października i za, za, na czerwono się zapaliliśmy. Za moment prawdopodobnie nas tu nie będzie. Ale kiedy ten półgłówek staje w jakiejś durnej szmacie na twarzy, przebierańce po prostu, i pokazuje całej Polsce liczby. Pokazuje całej Polsce liczby. To jest podział zgonów pacjentów zakażonych koronawirusem w przedziałach wiekowych. To wszyscy patrzą na te liczby i na to, co się wyprawia i nic z tym nie robią. I nic z tym nie robią. Jeden pacan rządzi całym krajem. No może pięciu. Takich pięciu pacanów na pewno można wymienić. Takich kukiełek. Pacanów takich po prostu. <laughs> Pokazuje nam, że e, śmiertelność na koronawirusa jest taka. zero do pięciu zero procent, pięć do dziesięć zero procent, dziesięć do piętnastu zero procent, piętnaście do dwudziestu wymyślili sobie jedną dziesiątą procenta. Pamiętasz, mówiłem, że dwie osoby zmarły. Jedna była bardzo chora, niepełnosprawna w wieku osiemnastu lat, a drugi chłopak miał jakieś alergie. Robiłem film już wcześniej na ten temat. W wieku dwadzieścia do dwudziestu pięciu zero procent, w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu zero procent, od trzydziestu do trzydziestu pięciu jedna setna, trzydzieści pięć do czterdziestu dwie setne. Lecimy aż do pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, to jest mniej niż jeden procent. Tutaj powyżej sześćdziesiątki, jeśli ostatnio sprawdzałem, to Polacy najczęściej w tym wieku umierają już w Polsce. Średnia wieku to chyba jest siedemdziesiąt osiem. To ten pacan zamyka cały kraj, wprowadza jakieś czerwone strefy. Dobrze, że nie gówniane strefy. Po prostu czerwoną strefę wprowadził sobie. On sobie wprowadził czerwoną strefę, ty rozumiesz? Żeby nas uchronić przed śmiertelnością na koronawirusa. Śmiertelność dla nas, dla mnie, dla ciebie. Śmiertelność, rozumiesz? My żyjemy w erze końca Matrixa, końca tych pacanów. To są pacany. To są pacynki, pacany, takie, no nie wiem jak ich <laughs> nazwać. Dla mnie to jest po prostu debilizm. Kiedy ja chcę do ciebie przekazywać informacje, jak działa układ limfatyczny, jak działa układ krwionośny, jak możesz zadbać o swoje zdrowie, co możesz zrobić, żeby żyć i być zdrowy do końca swojego życia, To moje treści muszą zniknąć z YouTube'a przez niezależnych sprawdzaczy sprawdzone i mój kanał musi zniknąć jeden, drugi, żeby ci pacani, którzy pokazują ci w twarz, że nic ci nie grozi, ale mimo wszystko zamkniemy ci siłownię, zamkniemy ci restaurację, zamkniemy ci całe życie publiczne, zlikwidujemy całkowicie twój majątek, zlikwidujemy twoje, twój biznes, doprowadzimy cię do ruiny, zniszczymy całkowicie po, e, e, spo, społeczne integracje, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale od dzisiaj więcej niż pięć osób nie może się spotkać. Wszystkie wesela są odwołane. Dzieci nie będą mogły już chodzić do szkoły. To ten pacan nie zostanie zlikwidowany. On nie zostanie zlikwidowany. Zobacz, w jakim świecie żyjemy. Ja z tego świata się wyłączam. Chyba że mnie wcześniej oni wyłączą. A jeśli chcesz się dołączyć do naszego świata, świata ludzi suwerennych, w którym mamy wolność decydowania o tym, co, o czym myślimy, co mówimy, czyli wrócę raz jeszcze tutaj. W moim świecie, w naszym świecie, który tworzę, nie ma kontroli, nie ma kontroli publicznego przekazywania informacji w postaci myśli i przekonań. Nie ma czegoś takiego. Nie można czegoś takiego wprowadzić. Poza tym świadomego wprowadzania w błąd poprzez selektywny dobór zazwyczaj masowo rozpowszechnianych informacji nie istnieje w moim, w mojej przestrzeni. Ja jestem suwerennym, wolnym człowiekiem. W tym momencie korzystam jeszcze z tych łamiących prawo podstawowe do życia platform, żeby się z Tobą komunikować. Dlatego, żeby obudzić Twoją świadomość, żeby było nas jak najwięcej, żebyśmy mogli stworzyć faktyczny ruch oporu. Kiedy już zaczną działać wszystkie te ustawy, które są wprowadzane, potrzebujemy mieć faktyczny ruch oporu. I ten faktyczny ruch oporu, dopóki jeszcze będzie można wysyłać e, e-maile, możesz być jego częścią. Potrzebujesz ewentualnie, jeśli chcesz być częścią, nie musisz, tak, ale warto by było, jeśli chciałbyś korzystać z naszych informacji, dołączyć do nas. To wszystko, co teraz jest tutaj zapisane, jest za darmo. Możesz albo wpisać surowe zdrowie książka kropka com ukośnik darmowy kreska rozdział i dostaniesz od nas darmowy rozdział naszej cudownej książki bestsellera, w której będzie zapisane, jakie soki na Twoją chorobę. Być może już masz, być może masz książkę, być może masz rozdział, ale ja zwracam się do osób, które nie mają. Jeśli chcesz, możesz też pobrać darmowo siedem sekretów, jak poprawić swoją odporność. Zrobiliśmy specjalne na to szkolenie. Wpiszesz nasza społeczność, czyli tutaj nie ma żadnych znaków polskich, czyli jest nasza społeczność kropka com ukośnik odporność kreska siedem sekretów i dostaniesz od nas darmowy, darmowy materiał. Albo wpisz odmladzanie na surowo kropka com ukośnik pięć sekretów. Przepraszam, to jest sekretow.
Odmladzanie na surowo kropka com ukośnik pięć sekretów. Tutaj dowiesz się, jak zrzucić kilogramy. Widzisz, my jesteśmy kanałem, który ma Ci pomagać. My z założenia jesteśmy kanałem, aby dzielić się dobrą informacją. W tym roku niestety musieliśmy wkroczyć w miejsce tych działań związanych z rzekomym świrusem koronki. Po to, żeby Cię uchronić po raz kolejny. Nasze intencje są bardzo dobre. Nasze intencje wypływają z serca, nasze intencje wypycha, wypływają z dobroci w stosunku do Ciebie i wszystkich ludzi na świecie. Natomiast bardzo szybko, prawdopodobnie, nasze kanały niestety znikną. Być może nawet po tym filmie na Facebooku zostaniemy zablokowani. Być może nie. To wszystko zależy od niezależnych sprawdzaczy. Co możesz zrobić? Podziel się na pewno tym filmem, po to, żeby inni też mogli się dowiedzieć. Żeby na przykład wiedzieli o tym, co pokazuje kukiełka w telewizji i przed czym chce uchronić cały kraj. Może, nie wiem, może coś się zmieni i ludzie zaczną działać. Ja robię, co mogę. Potrafię tyle, co potrafię, to robię. Pracuję dla Ciebie od początku roku codziennie przez cały dzień. Odpowiadam na Twoje wiadomości, kręcę filmy, przygotowuję materiały, sprawdzam wszystkie dane, statystyki. Upewniam się, że to, co Ci przekazuję, jest dla Ciebie przede wszystkim bezpieczne. Ale dzięki temu doszliśmy do takiego etapu, że nie możemy nadawać już na YouTubie i być może niedługo niestety nie będziemy mogli nadawać na Facebooku. Zachęcam, dołącz do nas. Jeśli chcesz otrzymywać od nas wiadomości, raz w tygodniu dostaje, do, y, wszyscy dostają e-maila. W co sobotę wysyłamy e-maila. Sprawdzaj swoją skrzynkę co sobotę. Wiele osób do nas odpisuje, dziękuję nam za te, za te informacje. Do tej pory odsyłaliśmy Ciebie do filmów na YouTubie. Prawdopodobnie teraz będziemy odsyłać Ciebie do filmów na Facebooku, a jak te dwie platformy zostaną dla nas zamknięte, to po prostu będziemy nagrywać dla Ciebie filmy po to, żeby dzielić się z Tobą najważniejszymi informacjami, które będziemy weryfikować. Ale my jesteśmy niezależni weryfikatorzy, którzy patrzą logicznie pod kątem Twojego zdrowia i Twojego bezpieczeństwa na te wszystkie informacje. Pokażę Ci jeszcze raz na koniec, co pokazuje pajac w telewizji, żeby w ten sposób móc zakończyć te nasze cudowne dzisiejsze spotkanie. Zobacz. Chronią Ciebie. Robiąc te rzeczy, które robią, chronią siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa, która, może nawet osiemdziesiąt pięć procent społeczeństwa, która nie ma żadnego zagrożenia. A wiesz co, jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy. Słyszałeś o tym, że w Hiszpanii wprowadzają godzinę policyjną? Wprowadzane są godziny policyjne, zamykane są całe kraje, całe kraje, tak to nazywają tutaj, części województwa.
Myślę, że te dwie trzecie kraju już jest zamknięta. Nie wiem, kiedy zapukają do nas, że godzina policyjna jest. Nie wiem, tego nie wiem. Ale chciałabym Ci powiedzieć, że w Hiszpanii dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób nosi szmatę na twarzy. Noszą od marca, kiedy to powiedziano im, żeby nosić szmatę na twarzy. I wyobraź sobie, oni codziennie notują prawie piętnaście tysięcy zachorowań, pozytywnych wyników. Jak to jest możliwe, powiedz, że skoro Hiszpanie są tak karni i noszą szmaty na twarzy i dla mnie jeszcze każą nosić, ja jestem jedną osobą w sklepie czy w różnych miejscach, która nie ma maseczki, no może trójka nas jest, ja, Agnieszka i Regina, to jak to możliwe, że dalej każe nam się nosić te szmaty na twarzy? Bo w Polsce to wiesz, raz się nosi, raz nie nosi, to można powiedzieć, o, pewnie maseczki trzeba założyć. W Hiszpanii noszą cały czas. Ja myślę, że oni się do łóżka kładą, kładą tutaj z maseczkami, bo jeżdżą w samochodach, noszą wszędzie, noszą na podwórku cały czas. Czy to była lat, czy to było lato, wiosna, czy wiosna, lato, czy teraz jesień. Nie ma, nie miało to żadnego znaczenia. Natomiast Hiszpanie nie potrafią połączyć dwóch rzeczy. Każą mi nosić szmaty przez sześć miesięcy, a liczby cały czas idą w górę. Cholera, to te szmaty nie działają, wyrzućmy je wszyscy. Ale kto by o tym pomyślał? Skoro się nie używa swojego szarego, swoich szarych komórek, swojego mózgu, no to niestety w takim świecie żyjemy, jakim żyjemy. Zapytaj się Facebooka i YouTube'a, jeśli masz takie możliwości. Czy wie o tym, że łamie prawa, podstawowe prawa człowieka, które w Stanach Zjednoczonych są totalnym zakazem cenzury, a w Polsce cenzura jest niezgodna z konstytucją. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wartościowe i podziel się z innymi. Dzięki za paluchy, serducha. Trzymaj się cieplutko. Jutro dowiesz się o relacjach, jeśli dołączysz do naszego szkolenia. Uwaga, szkolenie o szesnastej z Reginą Bukowską, jak zbudować relacje w naszym domu podczas kwarantanny, podczas tego wszystkiego, co się będzie działo. Pamiętasz, jak było poprzednim razem? Słyszałeś, jak wiele było bujek w domach, kłótni i tak dalej. Cały czas się o tym trąbiło. Co ty na to, żeby się do tego przygotować i inaczej podejść do tego? Kwarantanna jest już przesądzona. Prawie pół miliona Polaków jest na kwarantannie. Kwestią czasu jest to, że ty też trafisz do domu. Może się dowiedz, jak zrobić to inaczej. Regina ma naprawdę wspaniałe narzędzia, żeby ci przekazać. Dołącz do nas, link będzie pod spodem również. Do zobaczenia później. Trzymaj się. Cześć!